Będzie git.
Chciałem mieć koszulkę albo bal, elegancko. Lepiej być nie może.
Siemianowice zawsze wspierały, będziemy wspierać, kibicować. Ruchowi życzymy awansu.
Znowu u siebie w domu.
Tomek coś tam gadał, że chcą teraz przyjechać na niebieskie południe.
Razem jesteśmy siłą i razem tworzymy ruch.
Siemianowice!
Ruch T V. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Wreszcie coś u nas w Siemianowicach się dzieje. Nie ino Chorzów, Ruda, nie. Ino tu, kurde, Świony.
Odmulimy się,
No nareszcie. I to, kurde, ino ta pogoda dzisiaj, nie?
Ale widzicie, wyszło słońce, no jak po burzy wyjdzie słońce, to... to no.
Wylazło słońce i jak chłopcy wylezą, to jeszcze będzie więcej słońca.
Niech to będzie taka analogia do tego, do ruchu Chorzów, że zawsze te słońce wylezie, nie?
W końcu my się załapali.
W końcu, a nie byliście jeszcze nigdy?
Jeszcze nie.
Że na szpile nie chodzicie?
Nie, jak to nie? Łażymy, łażymy. I no na pożegnaniu na Cichej my nie byli, no.
Ale za to polecam kulisy tego, tego pożegnania.
A to musimy obejrzeć, no.
Dużo takich emocjonujących, e, że tak powiem, chwil, momentów. Wy, jakie macie wy wspomnienia z Cichą?
O, wspaniałe. Najlepsze mecze. Najlepszy mecz to było to, jak, e, nie wiem z kim oni chyba z Górnikiem wtedy grali e, i, i zgasło światło. To, to był chyba najlepszy moment.
Jest o tym w kulisach, także zapraszamy tutaj.
Właśnie.
Tam wiem, że w momencie jak godomy, to tam jest ponad osiem tysięcy wyświetleń, więc koniecznie zobaczcie długi seans, więc to sobie zostawcie na wieczór.
Będziemy oglądać, na pewno. Na weekend, przy piwku.
Ekipa ratunkowa.
Ale to jest ekipa ratunkowa, właśnie ratujemy, kombinujemy sprzęt nowy, wiesz?
Siemano.
No właśnie, słyszałem, że tam coś pozalewało, nie?
Mam nagrane, teraz możecie się to zobaczyć, bo mam nagrany fragment tego. Całe nagłośnienie jest zalane, bo to naprawdę w sekundę wjechało. To nie było tak, że można, można było zdążyć to wynieść. I ekipa akustyków po prostu zbierała to, ale i to tak całe zalało i nie ma jak tego teraz podpiąć. Idziemy zobaczyć tutaj. Jedzie nasz kolega z jeszcze jednym awaryjnym nagłośnieniem, żeby, żeby główny...
Mamy czas, mamy
No najwyżej nie rozdamy tych voucherów konkursowych, ale to jest mało istotna prezentacja najważniejsza, nie?
Dobrze, to panowie nie zatrzymuję, bo zleci
Ja, ja, lecimy.
Widzę koszuleczki nowe, nowe już wszystko. Zaopatrzeni, ja?
Dzisiaj przyjechało, po, po ośmiu dniach.
Ja? Jak to, co to macie podpisane na plecach? Raku i Robert. No to elegancko.
Dzisiaj.
Chciał tako? Chciał tako złoto?
Ja tak chciał.
No i jak ogólnie oceniacie te stroje?
No, najlepsze, jakie do tej pory mi się wydaje, były. Na zdjęciach też super, ale od razu się zakochał, widział to na zdjęciach, mówię, kurwa, muszę to mieć, nie? Bo od razu.
Także zachęcamy, kupujcie, bo tu macie żywo, że tak powiem, opinia.
I wcale, i wcale długo się nie czekał. Przynajmniej my nie czekali osiem dni, ale teraz w ogóle widzę po wpisach ludzi, że szybko przychodziły koszulki, czyli się spieli. Musieli cięż, ciężko pracować, żeby się wyrobić, nie?
A Nikodem skąd jest?
Nikodem, no. Z Siemianowic.
Siemianowice. No to jak już w Siemcach jest prezentacja, to Nikodem musiał przyjść.
Siemce, Siemianowice. Tak.
Czy Nikodem był już na szpilu?
Nie, jeszcze nie. Sześć miesięcy. Chcemy troszeczkę jeszcze odczekać i będzie od małego.
Mhm. Ale to dzisiaj troszkę poczuje, nie? Ten klimacik niebieski.
Poczuje, poczuje, musi poczuć.
W sześćdziesiątych latach przyjeżdżał, ruch przyjeżdżał na Fatlandy, takie Fatlandy to się nazywa. Na treningi, na treningi.
Na treningi po prostu, ale nie, że prezentacja tylko...
Ta, nie, nie, na treningi przyjeżdżał i był w tej, i grał tam z, z, tutaj z Ciacianą, z Ciacianą grał. Ruch takie mieli. Miałkowice, Miałkowice jedność. Teraz tam bloki postawili, bo to szkody górnicze były no. I tam bloki teraz są, jak od Maciekowic się jedzie, nie? I naprzeciw jest cmentarz i tam było boisko z kopalni Michał.
No ale to fajnie, że ruch po tylu latach wraca, nie?
No, no.
Tutaj. Skąd jesteście, dziewczyny?
Z Siemianowic. Siemianowic.
Czy wy chodzicie na mecze ruchu?
Tak, chodzimy, oczywiście.
Nie, ja Karnety czy bilety raczej?
Bilety. Bilety.
Bilety. Kiedy się skusicie na karnet?
Ja już się skusiłem.
No.
Ja już się skusiłem.
Ty już może, ja?
To jest chłopak.
A, ale co, że chłopak, że, że dziewczyny nie kupują karnetów?
No nie, ale y, oni mają więcej pieniędzy.
Słuchaj, to właśnie, a to jest pojęcie względne, wiesz? Właśnie mi się wydaje właśnie, że dziążki mają właśnie.
Nie, oni... Zależy, zależy, zależy.
Na kosmetyki wydają, a na karnet nie mają.
Weź!
No właśnie, no właśnie. Jak jakieś dziążki nas oglądają, to napiszcie, jest działka i mam karnet.
Dobra, dobra.
Dobra. Zobaczymy, ile tych dziążek y, faktycznie ma karnety. A wam życzę, żeby w końcu się tutaj udało kupić karnet, nie?
Dobrze, dziękujemy.
Grzechem chyba być kibicem ruchu z Siemianowic i nie być tu dzisiaj, nie?
No pomimo pogody to by był i dalej grzech, nie?
Mhm.
No.
Zmokrzeć?
Na szczęście nie, bo żech wylósł akurat po tej największej ulewie, nie?
No ci siemianowiczanie to sobie mogą pitnąć do domu, nie?
No ja, ja, <laughs> blisko na autobus.
I jakie oczekiwania na ten nowy sezon?
Mieszane. Są nadzieje na awans, ale z drugiej strony trzeba się też przygotować na tę ekstraklasę, żeby nie było powtórki z rozrywki. No ale trzeba mieć nadzieję, że wlezymy i się utrzymamy, nie? To jest najważniejsze.
Czyli jak zwykle kibice ruchu najwyższe ambicje, nie?
No, w końcu my są kibicami ruchu, nie? No to zawsze <laughs> musimy sięgać zenitu. I tak, kupować karnety, łazić na ruch, kupować treski i wspierać klub, no. Z się pogodę i ona wróciła teraz po pół roku z Portugalii.
Z Portugalii żeś coś tam robiła, powiedz mi.
Erasmus w Portugalii, w Porto.
Erasmus w Portugalii.
Tak.
Znalazłaś tam jakiegoś zdolnego zawodnika, co przyjdzie do ruchu grać? Oczywiście za pensja taką, żeby my... No
Niestety się nie rozglądałam.
To musisz jeszcze rozjechać na ten Erasmus. Ale widzę bluza Siemianowic, więc Siemianowiczanka, tak?
Tak, wiadomo. No w końcu wróciłam i na, tako, na takie wydarzenie. Idealnie.
Tęskniłaś za ruchem?
Wiadomo.
A śledziłaś tak?
Bez meczy. Wiadomo, oglądałam wszystko, koszulka, bluza były, fotki są.
Chcesz kogoś pozdrowić?
Eee, ekipę z Portugalii, Norte Forte Team.
Norte Forte Team, ja?
Tak. Kickboxing, Muay Thai.
To z R-kami rozumiem, to się pisze, ja?
Tak, wiadomo, tak. Wszyscy nauczeni.
Kuba, sytuacja opanowana z tego, co widziałem. Nie ściście te głośniki, wszystko działa, już próba po pierwszej próbie jest, także...
Jest nieźle i no wprawdzie to są takie głośniki dalekiego zasięgu, gdzie ta muza będzie szła daleko i będzie słyszalna. Trochę braknie dołu, yy, ale jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma i dobrze, że sytuacja na tyle opanowana, na ile jest, a jeszcze jedzie drugie nagłośnienie, zobaczymy, z którego skorzystamy finalnie. Najważniejsze to, że jest muza, będzie słychać, jak będę zapowiadał głównych aktorów dzisiejszego spotkania, także nie ma tego złego.
Poza piłkarzami będziemy tu mieli też fajny występ, fajna zajawka w ogóle poszła do sieci, z tym motywem ja zawsze będę.
Cześć, tutaj saksofonista Dave Bo. Ja również będę na prezentacji drużyny piłkarskiej Ruchu Chorzów.
Dawid Bocz, czyli Dave Bo, znamy się lata. Bardzo się cieszę, że kolega zechciał przyjechać, bo na co dzień pracuje na kontraktach w Dubaju. I akurat teraz w wakacje jest...
Z Dubaju na Siemce fajnie.
Tak, jest akurat w Polsce, ma tutaj swoją trasę, gdzie, gdzie grywa. I akurat mówię, zna, znamy się z Dave'em, z Dawidem e, lata. E, I zapytałem, czy chciałby. Powiedział, że bardzo chętnie, no i, i wpadł, także e, dobrą robotę robi, bo, bo i w klubach, i na festiwalach, i na Ibizie, no i w Dubaju e, gra. W ogóle można sobie posprawdzać na, na, na YouTubie jego, jego twórczość, bo naprawdę dobre rzeczy robi, czyli to, co w największych klubach w Polsce, w Europie można było usłyszeć. Ja liczę na to, że dzisiaj też się uda tutaj to zrobić w fajnej formie. Będzie git.
Dobry Ja gadam, że, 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 że młody tam chwila wcześniej był na sesji z Adlerem i się nie załapał do, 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 do telewizji, ale teraz...
Kulis się nie załapał, ale teraz się załapał.
Pomachaj tam. Pomachaj. No, nie, jeszcze nie jesteś w stanie powiedzieć hej niebiescy, ale...
Ale tutaj edukacja będzie dobra, ja prawidłowo.
Wyjdzie, wyjdzie.
Bo wy skąd jesteście?
Siemianowice. Pięknie, to my piechty przyszli.
Daleko stąd mieszkacie?
No cztery kilosy, także na Laurach idzie.
A na szpile ruchu chodzicie?
Ja, ja, mukalny dot. Nie wiem kiedy, <laughs> już nie pamiętam. Taki stary jaki żech jest, tak mam. <laughs>
A czy młody był na pożegnaniu może cichej?
Ja był i turlał się na trowie, był konflikt z ochroną, bo wyganiali tam z murawy, <laughs> ale co my się naturlali, to my się tam naturlali, nie?
My są ruch, jak to się goda, nie? Siema, siema, siema.
Jak wejdziecie, to w lewo, szatnia numer jeden.
Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Cześć. Jak tam gotowi na sezon?
Gotowi, tak, tak. Fajny okres przygotowawczy. Ja może w pełni nie przetrenowałem z drużyną, ale, ale na pewno dobrze to wygląda gdzieś w treningach i, i myślę, że jesteśmy gotowi, żeby w poniedziałek zgarnąć trzy punkty w Puszczą.
Jaka to melodia? Okej.
Ja zawsze wspieram drużynę swą.
Wspieram. I to jest prawidłowa odpowiedź. Nypson, sprawdźmy fragment. Ja zawsze będę, zawsze będę wspierał drużynę swą. Stop, bo ten utwór się potem jeszcze też... Uwaga!
Kiwny od bułek, niebieską vendetta.
Sprawdźmy. Po jednym wjechało, po jednym. Bułka też pozdrawiamy, pozdrawiamy całą sektorową sekta, nie wiem, czyś nagrywał wcześniej. Fryna, ciebie też pozdrawiamy. Hopy, jak się czujecie ze świadomością, że bierzecie udział w Jaka to melodia niebieski? Nawet żeście o tym nie wiedzieli. Uwaga! Dali chłopcy rada!
Na szranku będzie no, nie do ruszenia, trochę pod, pod, podbiją, ale zajebisty, zajebisty rzecz. Wszystkie, wszystkie te, wszystkie autografy drużyny, chciałem mieć koszulkę, albo bal, elegancko, lepiej być nie może.
To fajnie zaczynamy, można powiedzieć.
Elegancko, no, tak my powinni, nie? Daj no do ekstraklasy, a potem kurwa majstra zrobić, no bo co nam reszta zostało? I stadion nowy, i będzie wszystko tak jak ma być. Jeszcze raz dziękuję.
Czy to jest ten słynny Dave Bo? No to musi być ten słynny Dave Bo.
Tam poszedł, tam poszedł. Idziemy go znaleźć.
Pięknie, pięknie. Co to, co to tutaj za grumy?
Live akcik, live akcik. Gdybym ja to wiedział, co tu będzie grane, sama energia.
Sama energia, no to, to vamos, jak to prezes go to nie?
Krzysiu, w końcu my są u ciebie na Siemcach.
W końcu my są u mnie na Siemcach, bardzo się z tego cieszę. E, trochę pogoda nas, że tak powiem, żyta, ale to co się robi. Su, su, sukces rodzi się w bólach, nie? Więc nie sztuka przygotować imprezę, tylko zareagować na kryzys, nie? Więc, więc myślę, że teraz już wszystko będzie dobrze, fajnie, bo myślę, że tutaj spora grupa kibiców z Siemianowic e, też, no i to też myślę dla nich bardzo fajne, że, że tutaj się spotykamy. No i mam nadzieję, że nie ostatni raz w Siemianowicach, e, na pewno pierwszy, bo my to sprawdzali, więc tak, na pewno tego typu impreza w Siemianowicach po raz pierwszy, prezentacja, nie ostatni, no i tak najwa- najważniejsze będzie to, co za chwilę będzie, czyli jak wylezą, zobaczymy ich wszystkich, no i mam nadzieję, że to te Siemianowice ich natchną tutaj.
To będzie taki kopniak.
Ja, taki kop przed tym poniedziałkiem, przed tym wyjazdem do Niepołomic i tam się uda zacząć ten sezon dobrze. No i to tylko się cieszyć, nie? Z nowymi nadziejami, z nowymi, z nową energią, z nowymi siłami, ale też z takim realizmem, nie? No, na spokojnie. Ten, myślę, że ten poprzedni sezon nas dużo nauczył.
Dajcie im wielkie brawo, wielki hałas dla nich!
Saksofonowy niebieski akcent Dave Bo!
Nie no, łogień, łogień!
Mam nadzieję, że może kiedyś urodzi się taki duet.
Dzień dobry, prezesie, na Siemianowicach tym razem, na Siemianowicach.
No, bo najbliższe mojemu nazwisku chyba.
<laughs> Jezus, nie pomyślałem o tym faktycznie. No, Siemianowice, Siemianowski, przez to ta prezentacja. Fajnie, mnóstwo ludzi.
Fajnie, bo kolejne miasto, w którym, w którym jest ta prezentacja przeprowadzona. Na pewno to buduje, buduje właśnie społeczność w tych danych okolicach i myślę, że te F C zawsze się mogą pochwalić, chcą wykazać i, i rozwijać przede wszystkim.
Dobrze, prezesie, no to niech kibice dadzą znać, kaj by chcieli następna prezentacja, nie?
Właśnie, dawajcie tutaj w komentarzach e, i, i za pół roku albo za rok będziemy to do, do rai szpychać, żeby, żeby, żeby było dobrze.
Panie trenerze, dla trenera Siemce też nie są obcym jakąś ob obczyzną, nie?
No, to taki nowy rozdział w moim życiu, ale od pół roku bardzo intensywny. E, także fajnie, no, można powiedzieć, że e, znowu u siebie w domu.
No, czyli że co, że ta prezentacja przez trenera jest, ja?
E, akurat w tym palców nie maczałem. No, niesamowite to jest. Gdziekolwiek się nie pojawimy, to zawsze pełno ludzi, także fajna sprawa. Niech wypełniają po brzegi Stadion Śląski i nas gorąco dopingują, a my w tym sezonie spróbujemy dorównać im poziomem na murawie.
Oczywiście glif taki dla ciała i dla ciała, także myślę, że możemy zaśpiewać Siemianowice!
Prezydent powiedział, że chce jeszcze powiedzieć dwa słowa, ale zanim to nastąpi, to my chcemy zaśpiewać dwa słowa. Sto lat!
Cieszę się niesamowicie, bo to jest historyczny moment dla nas, że właśnie ta prezentacja drużyny odbywa się w Siemianowicach Śląskich i mam nadzieję, panie prezesie, że już tak zostanie.
Panie prezydencie, to najlepsze życzenia z okazji urodzin.
No powiem szczerze, takich życzeń sto lat to mi jeszcze nikt nie śpiewał, także pobiliście wszystko. Prze, przecież rewelacja, bo jestem pod wrażeniem wielkim.
Super, panie prezydencie, do tanga trzeba dwojga, więc bardzo też dziękujemy jako Ruch Chorzów, że to się udało zorganizować, bo wielka sprawa dla tych społeczności całej.
No jakby nie mówić, Siemianowice są niebieskie, no więc tak naprawdę Siemianowice zawsze wspierały, będziemy wspierać, kibicować, no i całej drużynie Ruchowi życzymy awansu.
Z tym nazwiskiem to jakaś rodzina, coś jest jakieś spokrewieństwo?
<laughs> Jeszcze nie wiem, muszę to sprawdzić.
Czy tam jest partnerka z córeczką, które oglądają kulisy?
Tak, to prawda. Wierne fanki kulis.
Wierne fanki kulis, no to trzeba koniecznie ten. Fajnie, że będą tutaj widzieć tak z bliska.
Fajnie, fajnie. Fajnie, że przestało padać, że była okazja, żeby tutaj przyszły.
Jest Dawid Szulczek! Stresujesz się jako młody zawodnik?
No jak zawsze.
Jak tam? Jest jakiś lekki stresik, emocje, napięcie?
Nie, nie ma.
Ekscytacja, ekscytacja.
Ekscytacja, tak? Tak. Fajne przeżycie będzie na pewno.
Przed tym sezonem jest moc?
Myślę, że jest, no ale wiesz, liga zweryfikuje, nie? Ale jest, jest, jest dobrze.
Shuma, your first presentation in front of Ruch Chorzów fans, and how do you feel?
Good. That's sad that I cannot sing a song, yeah?
Szczepek, kiedy prezentacja w Radlinie?
Nie wiem, to Tomek coś tam gadał, że chcą teraz przyjechać na niebieskie południe.
O, no to trochę my może wyzdradzili nawet.
W przyszłym roku, ja? Że w tamte kierunki chcą wybrać.
No nieźle, nieźle, no. A chciałbyś w Radlinie?
No nie było nigdy, nie?
Fater by przyszedł.
Aha, no na pewno, cała familia by była. Coś innego, no. A znowu byś, wiesz, przyciągnął ludzi bardziej z tych rejonów, nie? Tutaj jednak tego ruchu jest więcej.
No tak, no to jest kolebka, no tu jest same, wiesz jak na...
No. A tam by to było coś, wiesz, coś, coś nowego, nie?
Dobrze, dajcie znać, co wy na ten pomysł.
No. Zapraszamy.
Ósmym Patryk Sikora! Przed wami Drużyna Ruchu Chorzów!
I wierzę w to, że ta nowa, odświeżona drużyna, głodna zwycięstw, przyniesie nam dużo radości. Wiemy, że zawsze dajecie maksa na trybunach i my w tym sezonie postaramy się tym poziomem dorównać na murawie. Bądźcie z nami.
W imieniu drużyny chciałbym podziękować, że możemy dzisiaj tutaj się Wam zaprezentować w Siemianowicach. Dziękujemy za tak liczne przybycie. Blisko rok temu zostałem kapitanem, jest to dla mnie wspaniała sprawa, ale też jest to dla mnie ciężkie też, bo jest to dla mnie nowa rzecz. Przez ten rok jako drużyna zaliczyliśmy wiele wzlotów i upadków, ale wierzę, że przed nami tylko te dobre, radosne chwile. Zaczynamy sezon, sezon, w którym będzie wiele ciężkich meczów, trudnych wyjazdów, sporo walki o każdy punkt, ale mamy was, kibiców, którzy są z nami, czy to na meczach domowych, czy to na wyjazdach. Liczymy na was, na wasze wsparcie, na wasz doping, bo razem jesteśmy siłą i razem tworzymy ruch.
No dawać panowie, dawać wszyscy!
Przed nami najpiękniejszy piłkarski hymn na świecie. No to lecimy. Ruch!
To co, od wszystkich zbieramy?
Jak się uda, to od wszystkich zbieramy, nie? Młody kolekcjonuje, co sezon, co sezon ma koszulka nową, kurde, to wiesz jak to. I, i na niej zbiera, nie? Już tam nie wiem, który sezon tak, bo co prezentacja, jak się udaje, to jak najwięcej stara się zbierać, nie?
Na stare lata będzie mógł sobie siednąć i tak fajnie na to wszystko spojrzeć.
Jasne, to pamiątka, nie? Musi przychodzić później, nie? Tego, tego się już nie pozbyło, nie? To już potem schodzi, przechodzi z pokolenia na pokolenia, tak mu będę chciał wpajać.
No właśnie, no oby te nowe pokolenia były, także apel do wszystkich rodziców, wlewajcie ta wiara. Młody.
A no, mi się udało trójkę zrobić synków, no to także plus trzy do frekwencji liczę, nie? Zawsze, <laughs> jak to. I myślę, że będzie coraz więcej, no.
Dobra, widzimy się na szpilu, nie?
Jasne, jak, naj, jak najbardziej, nie? Wszyscy. Wszyscy po karnety.
Sezonie.